Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. A to jest pierwszy odcinek serii Świat Minecraft. I w tym odcinku będziemy budować sobie dom. Już tutaj mam materiały. No to zaczynamy budować dom. I w ogóle gram na fajnym serwerze, bo na tym serwerze jak się wejdzie, od razu ma się diamentowe EQ. Jak chcecie, to podam wam w opisie, ale musi być chociaż 5 łapek w górę. No to spoko, no to robimy chatkę. O, tutaj sobie to włożymy. No to robimy chatkę. Mała będzie chatka. O, tutaj. O, już jest noc, jak widzicie w Minecrafcie. Więc jak podam wam tego serwa, ale jak będzie tutaj łoś, jak będzie tutaj chociaż 5 łapek w górę. Wchodzi się, od razu się ma diamentowe EQ całe. Jak się dednie, to raz na 24 godziny wpisuje się kit VIP i ma się diamentowe EQ. Tutaj jest noc i tutaj będą nas trochę zombie atakować. Okej, no to robimy. Dalej. Zobacz, czy się nagrywa. Nagrywa się. Okej. Robimy tutaj chatkę fajną. Z drewna dębowego. Dobra, no to jest. A właśnie, i to jest fajny serwer, bo patrzcie. Wpisuję fly. O, to jest to włączone. Fly. I patrzcie, latam sobie gdzie chcę. Więc podam wam tego serwera, tylko pamiętajcie, 5 łapek w górę. Bym chciał na tym odcinku chociaż. No i wtedy podam w drugim odcinku. Ło, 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 co to jest? No, no. A to ten słaby szkielet. Tutaj te szkielety zaraz będą nas atakować. Okej. No to teraz trzeba zrobić dach. Ale najpierw trzeba zrobić dębowe deski. O, robimy.
Okej. Tyle wystarczy jak na razie. Oj, wywaliłem. Okej, no to robimy sobie dach robocze. A, 3 minuty dopiero. Mogę jeszcze nagrywać. Zaraz jeszcze drzwi skraftingujemy. Okej, spoko, jest daszek. No i teraz drzwi. To chyba drzwi się robiło tak, nie pamiętam. Czy dokładnie to trzeba najpierw tu do craftingowania, bo tutaj nie jestem takim profesjonalnym graczem, tylko gram dopiero w to jakieś 4 dni, więc... Okej, tu. O nie, pająk, pająk. Okej, dobra, no to robimy. No, trzeba tak, chyba patrzcie. Tak, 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 tak. I mamy drzwiczki. Okej. Wstawiamy sobie drzwiczki. O. Tada! Otwiera się i zamyka. Fajnie. No to teraz trzeba by było zrobić jakieś światło, czyli że pochodnie. Albo nie. Nie wiem, czy ja zdążę. Dobra, najpierw to my sobie zrobimy tak. Patrzcie. No to robimy sobie podłogę. Bo przecież nie będę spał na ziemi. <laughs> Okej. Okej, tu trzeba to rozwalić. Okej. Jakby co, żeby coś postawić, to się klika prawym. Okej, no to teraz sobie weźmiemy to, to. Patrz. I jest podłoga sobie ładna. Bo nie udało się. Trzeba rozwalić. Okej. No i teraz zrobię jakieś okienka. No i mamy okienko, spoko. No i teraz pochodnie. Bo to trzeba jeszcze trochę pokopać i zdobyć węgiel. Bo nie mam. Poczekajcie, trochę pokopiemy. Teraz nam węgiel się powinien wydropać.
Jeszcze nie mamy węgla. Okej. Mamy chyba węgiel. Nie mamy węgla nadal. Oj, przepraszam, tutaj nam dzwonię. No, chyba. No dobra, to już będzie chyba koniec odcinka. I podam serwa, jak będzie 5 łapek w górę chociaż. Więc zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. I siemanara.